Witajcie w tych pięknych okolicznościach natury. Kolejny odcinek. W sumie troszkę się pozmieniało ostatnio. A mianowicie, tak jak już mogliście na krótkim materiale, na szorcie zobaczyć, no w tym samym miejscu nagrywałem 8P. Także można powiedzieć aktualizacja. 8P już znalazła nowego właściciela, zostanie u mnie w mieście, więc będę miał ją na nią oko. No a tutaj już możemy dzisiaj, będziecie mogli dzisiaj pokrótce zobaczyć i poznać moje pierwsze wrażenia po zakupie A3 8V. Nie będę się tam rozwodził za bardzo nad tym, bo też to jest dla mnie nowy temat, świeży. W każdym razie zmiana, myślę, na plus. Mam nadzieję tylko, że jeżeli chodzi o koszty, to mnie to nie zje. Tak pokrótce. A3 8V, produkcja koniec 2013 roku. 2 litry diesel, 150 koni, oznaczenie CRBC. Fajny, żwawy silniczek. 185 tysięcy przebiegu, w dwóch właścicielach. Pierwszy właściciel Audi, później Niemiec. Nie chcę, ciężko mi będzie, no znaczy w sumie no nie chciałbym tam, jeżeli chodzi o taką dyskusję typowo dotyczącą jakichś tam przebiegów czy innych rzeczy, realności tych rzeczy. Nie będę się nad tym rozwodził, bo wiadomo, jest różnie, różne opinie i tak dalej. W każdym razie historia jest taka normalna. Kilka stron WASO. Podejrzewam, że być może właściciel nie robił wszystkich wymian w autoryzowanym serwisie Audi. Pewnie gdzieś tam w jakimś innym Boschu i tak dalej. Ale to mniejsza z tym, to nie o to w tym chodzi. W każdym razie pełny S-Line, Bi-Xenon, Drive Select. Tutaj fajna opcja, aktywny tempomat z wieloma asystentami świateł długich. Tu Wam pokażę. Kamera asystenta, wszystkich tych czujników deszczu i tego wszystkiego jest w szybie. Fajna opcja jest asystent hamowania awaryjnego. Przydało się parę razy. Człowiek jeszcze dobrze nie zdąży zareagować, a auto już odpowiednio reaguje do zmieniającej się sytuacji na drodze. Także powiem Wam, że opcja bardzo fajna. Aktywny tempomat no też super. Praktycznie cały czas jak mam możliwość staram się tej opcji używać.
Asystent, jest tutaj jeszcze asystent pasa ruchu, czyli to jest ten, który nam nie pozwoli nagle tego pasa zmienić i będzie nas upominał, naprowadzał z powrotem na pas ruchu, czy to wibracją w kierownicy, czy po prostu takim swoim, no będzie nas ściągał do właściwego toru jazdy. Fajna opcja. Lusterka praktycznie można powiedzieć, że bez fotochromu jest full opcja. Także fotochrom dołożę. Składane, elektryczne, grzane, z pamięcią, prawe lusterko opadające. O, tutaj możemy zobaczyć, jest ten też radar do tych asystentów. Tutaj podejrzewam, że radar jest do tempomatu raczej aktywnego. Aha, i jeszcze asystent świateł długich. To z takich fajnych rzeczy. No i przy okazji możemy od razu zobaczyć, to jest przedliftowy pakiet S-Line. Jak on wygląda, bo poliftowy wygląda już dużo inaczej. Także mniej więcej jak w 8P, szara dokładka plus wstawka a la plaster miodu. To w 8P było bardzo podobne. Światła LED. Co tu jeszcze ciekawego jest? W ogóle no DRL robi robotę. Piękna sprawa. Jedna z ładniejszych rzeczy. To będzie tu. I damy mu zapłon. O! No zaraz do środka przejdziemy. W dalszej kolejności. O! O, piękna sprawa w nocy tutaj jak auto przyjeżdża, to no wygląda to zjawiskowo, nie da się ukryć. No i zaczniemy, pokażę Wam praktycznie od końca. Bagażnik dosyć pojemny, jak na to nadwozie. Tutaj jest dostęp do awaryjnego otwierania klapy. Tutaj mamy zestaw narzędzi, kluczy. To też musiałem dokupić, bo tego nie było. O, myślałem, że tu jakaś woda jest, a to jest takie wykończone jakąś masą. Powiem Wam w ogóle, że ten samochód jest bardzo dobrze wytłumiony. No tak na świeżo w stosunku do 8P, no to tutaj jeżeli chodzi o wnęki i tak dalej, wszystko jest wygłuszone materiałem jakimś takim odpowiednim. Także tutaj praktycznie w samochodzie cichutko. Siateczki też nie było, też coś wyjął, musiałem dokupić. Ale udało się w dobrych pieniążkach kupić, także już jest. No, taki rzucik z tyłu, proszę bardzo, zobaczcie.
O! Tutaj możemy zobaczyć, jak wygląda z tyłu. Troszkę przewoziłem paczki, troszkę się zakurzyło. Przepraszam, przepraszam za to. O, zobaczcie z tyłu. Alcantara perforowana, bardzo fajnie się na tym siedzi. Z tyłu nawiewy plus zasilanie 12 V. Jakby ktoś miał ochotę telefon sobie podładować. Powiem Wam w stosunku do 8P, co fajnego doszło, schowki dla pasażerów z tyłu, chociaż nie są zbyt ogromne, ale na małą butelkę wody podejrzewam, że wystarczą. Zawsze coś. Także tutaj mamy rzut na tył. Tutaj jest przód. O, jakaś jest dziurka w materiale, nieważne. Także widzicie, z przodu również Alcantara, fotele z regulacją lędźwi, z wysuwanym tym podkolannikiem, jak ja to nazywam. O. Także wnętrze bardzo, bardzo przyjemne. Fajnie, że kierownica się udało taką kupić. Taką wersję właśnie z tą kierownicą, którą miałem w 8P. Zobaczcie. Odpalamy, przekręcamy tylko raz. Cyk. Nawigacja, powiem wam, bardzo fajnej wersji, chociaż tutaj by się przydało mapy już zaktualizować. Radio ściszymy. Tutaj media. Musimy ściszyć. O, i zobaczcie, tu jest całe menu. Włączymy lampę, niepotrzebnie jest. O. Co mi się bardzo podoba tutaj w tej wersji nawigacji, to jest właśnie ta animacja tutaj z samochodem. Tryby jazdy, Drive Select. Możemy sobie indywiduala ustawić i 4 opcje do wyboru według uznania i różne tam ustawienia. To pokrótce pewnie na filmach będziemy Wam też to przedstawiać. Także powiem Wam, że wnętrze no może wskazywać na to, że faktycznie przebieg jest prawdziwy, chociaż tak jak powiedziałem na wstępie, nie upieram się w tym, że tak jest. Fajna jest opcja, bo tutaj już lusterko założyłem. Zobaczcie, pasuje bez żadnych tam kombinacji, z polifta. Tutaj ogólnie jest cały pakiet światła, podświetlane klamki, nogi, ambienty.
Jedyne, czego brakuje, no to ten pakiet, nie wiem, czy on się tak nazywa, w każdym razie pakiet chrom. Nie wiem, czy pamiętacie, w 8P miałem takie same nawiewy, tylko odwrotnie, czyli tutaj ten duży pierścień był chromowany, reszta była w piano. Także tutaj tego pakietu chrom nie ma. No i jeszcze klamki będą też z chromem, ale to z czasem, jak się uda znaleźć to gdzieś w rozsądnych pieniądzach. O, ostatnio nakładeczki założyłem na pedały. Metalowe, ładne. O, także autko, powiem Wam, naprawdę w moim odczuciu jeździ się bardzo przyjemnie. Ogólnie trójkami się jeździ, uważam, bardzo przyjemnie. Są to takie autka właśnie kompaktowe, no, które w swoim segmencie, oprócz tych bliźniaczych ze swojej grupy, to raczej nie mają jakichś tam większych trudności, żeby przyciągnąć klientów. Ogólnie dużo kontrowersji jest na temat tego układu tunelu środkowego. O, tak wam troszkę oddalę. Dużo kontrowersji jest na ten temat, bo właśnie wiele osób przyzwyczajonych jest do wyglądu a la A4 B8, A6 C6, gdzie tutaj mieliśmy cały ten element taki zabudowany z ekranem. I tutaj ogólnie wszystko no, takie dosyć nas otaczało dookoła. Powiem Wam, w moim odczuciu, jak wsiadam do tego samochodu, to nie czuję, że jadę samochodem, który jest małym kompaktem. Ten, by się wydawało z pozoru, minimalizm powoduje, że to auto zachęca do siebie, przyciąga jeszcze bardziej. Powiem Wam, że naprawdę bardzo dobrze się tu czuję w tym wnętrzu. To do mnie trafia i też to jest coś nowego, co auta w tym segmencie cenowym, chociażby z innych modeli Audi, no, to nie dawały takiego powiewu świeżości. Także powiem Wam, że ogólnie nie żałuję, tym bardziej ono celuje w moje potrzeby, bo ja nie potrzebuję mieć dużego samochodu. Zgaszę silnik, bo jesteśmy pod lasem, więc ogólnie nie czuję się jakoś w tym samochodzie takim, taka nie przychodzi mi myśl, że jakoś to jest ubogo albo biednie. Wręcz powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo miłe wrażenie robi. Jest takie zwarte, żwawe, tutaj tym bardziej to zawieszenie twardsze, które jest, no może na naszych polskich drogach, tutaj jak się nie jeździ po autostradach często, to jest odczuwalne, bo to autko podskakuje jak piłeczka taka, powiem Wam dosłownie. Ale mimo to jest zachowany komfort. Tutaj ten Drive Select naprawdę też robi robotę, czuć różnicę po zmianach trybów. Fajna też jest opcja z tym cup holderem, który w końcu jest w jakimś takim sensownym miejscu i jest w końcu. Nie to, co było w 8P, gdzie go nie miałem w ogóle. Także Co Wam jeszcze więcej mogę powiedzieć? No jak jeżeli rozważacie zakup, no to mogę Wam to auto polecić. Ogólnie silniki, jak to mówią, idiotodporne na Common Railu. Zobaczymy. Jeszcze Wam pokażę, jak to tam wygląda. Fajne z perspektywą, można je troszkę podkręcić. Myślę, że tutaj też z czasem mapka wjedzie. O. Troszkę kuny lubią je jeść. To tak troszkę niestetycznie wygląda, ale popracuję nad tym. No, także o taki rzucik. Tu trochę pieska puściłem i póki co nie widzę, żeby te kuny wróciły. No więc sami zobaczcie. No to auto i ogólnie ma też fajny profil, bardzo ładnie wygląda. Jak ktoś jeździł Audi, szuka świeżości, to jak najbardziej polecam. Słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi o ten materiał, to będzie wszystko. Taka krótka prezentacja. Chciałem, żebyście już mniej więcej wiedzieli, na czym będziemy pracować. Tu jeszcze zrobimy taki rzut troszkę dalej. Na czym będziemy pracować. Myślę, że modyfikacje te, które były w 8P, pewnie będziemy też je tam nagrywali, ale będą te filmy troszkę krótsze. No bo tutaj jednak no dużo rzeczy już jest, więc jeżeli będę nagrywał jakiś dłuższy materiał z 8V, to na pewno będzie to jakaś grubsza modyfikacja. Właśnie, żeby też i Was zachęcić, nie zanudzać. Zresztą fajnie ostatnio te filmiki z Adrianem, Adrian postanowił te krótsze filmiki ponagrywać. I fajna wasza też reakcja na nie. Także również osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, zachęcamy, aby to uczyniły. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie lajki, żebyśmy wiedzieli, że tutaj nasza robota, że ma sens, że jest po prostu warta waszej uwagi też. No cóż, no to pozostaje mi tylko pożegnać się z wami. Na pewno będziemy się jeszcze w takich krótkich materiałach, o krótkich 15 minut, w takich powiedzmy materiałach widywać z modyfikacji. Na pewno się jeszcze usłyszymy w najbliższym czasie. A tymczasem życzę wszystkim miłego dnia. Pogoda się robi, także możemy też pokorzystać. Jakieś modyfikacje może w swoich samochodach porobić, zadbać o nie. Jeżeli czujecie w sercu tą pasję, to jak najbardziej tak trzeba i jeżeli Wam sprawia to radość, to po prostu to róbcie. Nie patrzcie na kogoś, co ktoś myśli. Wam się ten samochód ma podobać, robicie to dla siebie. I cóż, już nie zanudzam, kończę. Trzymajcie się, cześć.